Dobry wieczór, kochani, witam Was serdecznie w mojej kuchni po krótkiej przerwie, bo już dawno nie było na moim kanale żadnego y, przepisu. Dziś będzie to bajgel z sosem pieczarkowym i sałatką z serkiem feta. Jest to y, pieczywo, które kształtem przypomina oponkę. Wygląda, wygląda tak. I do tego będziemy używać, ja robię ten sam przepis, co jadłam u mojej siostry w restauracji, w której ona pracuje. Więc tak, krążki czerwonej cebulki układamy na bajglu. Możecie sobie dać więcej cebuli, mniej, to wszystko w zależności yy, jak lubicie. Ja tu robię dla mojego męża pierwszą, on lubi bardzo cebulkę, więc daję dość sporo. Kolejna rzecz, będą to ogórki konserwowe, są to ogórki kupione w polskim sklepie. Także teraz kładziemy dookoła ogórki konserwowe. Ja wiem, że pierwszy, ja to tak samo jak powiedziałam mojej mamie i koleżance, bajgiel z sosem pieczarkowym, że sos pieczarkowy do, do pieczywa, ale mówię Wam, naprawdę jest przepyszne. I ostatnia już rzecz, którą dajemy do bajgla, jest to ser żółty. Ja tutaj mam akurat kupioną, gotową już tartą mozzarellę i red cheddar, ale Wy sobie możecie dać obojętnie ser żółty, jaki macie w domu, czy jaki sobie kupicie. I teraz staramy się poukładać jakoś ten ser żółty tutaj. Tego sera ma być dość, dość sporo. I będziemy to zapiekać w grillu. Dobra, bajgel jest przygotowany. I wędruje do grilla. Dobra, i teraz tak. Pierwszy bajgel nam się... A nie, ser daję do ogórka. Dobra. Pierwszy bajgel nam się już piecze. Ja tutaj mam przygotowany sos pieczarkowy. Jest to so, sos przepisu również z restauracji mojej siostry, znaczy gdzie pracuje moja siostra. I tutaj są tak, ja mam takie malutkie baby mushroom, to są takie malutkie pieczarki pokrojone, odparowane, nie dodawałam ani masełka, ani z oliwy z oliwek. Do tego dwieście mililitrów śmietanki łaciatej osiemnastoprocentowej, to jest taka malutka żółta w kartoniku. Odrobina mąki rozmieszana z tą śmietaną i troszeczkę wegety do, do smaku. I to wszystko ładnie zagotować. Ten sos nam zgęstnieje i ja sobie go teraz wsadzę zaraz na, na palnik. Yy, I tutaj tak, o, no i się zatukłam. Teraz będzie sałatka.
Tak naprawdę, jeżeli nie macie ochoty na sałatkę, możecie ją pominąć. Jeżeli macie ochotę, to sobie możecie zrobić taką samą albo z jakichś innych dowolnych składników, jakie lubicie. Ja tutaj mam mix sałat, y, sweet mini peppers, czyli malutką y, papryczkę słodką, y, kukurydzę, rzodkiewkę, y, pomidorka, co ja tutaj jeszcze mam? Ogóreczka zielonego oraz fetę pokrojoną w kostkę. Powiem Wam, że ja wcześniej kupowałam naszą polską fetę w kostce i strasznie miałam problem ją pokroić. Nie wiem, może ktoś skorzysta. Ja ją teraz kroję obecnie nożem piłką. Rewelacyjnie. Co prawda ona się przykleja, te, ten nóż się przykleja do tej y, fety, ale ładnie, tak jak widzicie, ta feta nam się kroi y, w kostkę. Także to będzie nasza sałatka. Jeszcze chciałam tutaj dodać awokado, bo kupiłam awokado wczoraj. Myślałam, że przez noc mi troszeczkę bardziej dojrzeje i będę mogła dodać, ale no niestety jeszcze jest... Yy, a się tuka, jeszcze jest za twarde to awokado. Także nie dodamy awokado. Mam nadzieję, że mój przepis będzie Wam smakował. Mój mąż Wam tutaj pokaże bliży może na sałatkę, a ja tutaj pomieszam sos. Także nawet yy, przepis na ten sos jest troszeczkę inny niż y, robi moja mama w domu. Dobra, więc sałatkę odstawiamy. Pokryweczkę również dajemy do zlewu. Ja sobie teraz wysprzątam tutaj deskę. Dobra, wezmę sobie teraz na drugą stronę i sprawdzamy bajgla, który już jest gotowy. Może go jeszcze obrócę przez chwilę, przez chwilę w drugą stronę. Nie wiem, nie powiem Wam, czy te bajgle dostaniecie w Polsce. Wydaje mi się, że bez żadnego problemu. Teraz już te y, pity, czy chlebki Nans Bread oraz te bułeczki takie half part baked są dostępne na pewno w Biedronce. Przypuszczam, że takie bajgle również dostaniecie w polskich marketach. Także przepis bardzo prosty, naprawdę, ale mówię Wam, no przepyszny. Ja Wam polecam, spróbujcie. Wiem, że no może kaloryczny, no bo i ser, i feta, i sos, ale co tam, ja kalorii nie liczę. Dobra, ściągamy naszego bajgla, który wygląda tak, jest bardzo gorący. Ach, nie wiem, czy ja go przekroję. Postaram się go przekroić. Siostra mi powiedziała, że musi być przekrojony na, na cztery. Ale może ja zostawię go. O, tak wygląda w przekroju. Ja go zostawię w dwóch połóweczkach. O, może tak. Nie wiem, tak, tak Dominiku, lepiej widać? Dobra.
Sos mi już się zagrzał, więc teraz polejemy tego bajgla z jednej strony sosem pieczarkowym. Tak. I tutaj obok położymy sałatkę. Ja sobie tą sałatkę przygotowałam wcześniej, ponieważ troszeczkę by to za długo nam zajęło. Nasz bajgiel z sosem pieczarkowym prezentuje się tak. Sałatka z drugiej strony. Ja Wam życzę smacznego, żegnam się z Wami. Mam nadzieję, że przepis będzie Wam smakował i czekam na Wasze komentarze pod spodem. Trzymajcie się cieplutko, pa!